I chusta.
Jeszcze raz powiedz.
Jeżorek i chusta. Idziemy na spacer do lasu. Jesteśmy w Marianowie. Jeżor dzisiaj pierwszy raz jest w chuście.
Jeżor.
Trochę, trochę nie wyszło nam wiązanie, ale wprawimy się.
Pokaż się. Czekaj. Jeżor, śpisz?
Od razu zasnął.
Śpisz, człowieniu? Śpisz pewnie, co?
Nie, nie rób mu do tyłu, bo będzie mu zimno.
Chodź, Jeżor, idziemy do lasu. Już późno jest.
Idziemy do wilka. <laughs>
<laughs> Chodź, Jeżor, poznasz prawdziwego wilka.
Albo łosia.
<laughs> O, a tutaj widać house z tyłu.
Coś zaczyna się wiercić, chyba coś mu niewygodnie, tak go...
Tak?
Musimy poprawić technikę wiązania.
No dobra, to idziemy po wilka.